W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. List świętego Jakuba Apostoła. Jeżeli ktoś uważa się za człowieka religijnego, lecz łudząc serce swoje nie powściąga swego języka, to pobożność jego pozbawiona jest podstaw. Religijność czysta i bez skazy wobec Boga i Ojca wyraża się w opiece nad sierotami i wdowami, w ich utrapieniach i w zachowaniu siebie samego nieskalanym od wpływu świata. Oto Słowo Boże. Język i to, co mówimy, jest niesłychanie ważne. W Ewangelii jest powiedziane tak. Wasza rozmowa, mowa ma być tak, tak, nie, nie, a wszystko, co ponad tego od złego pochodzi. A Jacek jest gadatliwy. <laughs> Jest gwiazdeczka. Jest gwiazdeczka, małym drukiem napisane. Jacek może mówić, <laughs> jak mówi Panu Bogu. Jacek w tym momencie może być gadatliwy. <laughs> A dlaczego na przykład rozmowa, zwykła rozmowa o sąsiadach jest, może być negatywna? No bo na przykład sąsiedzi kupili sobie fajny samochód i my pozytywnie do tego podchodzimy, mówimy, o, fajny samochód sobie kupili, on ma tyle możliwości, tam takie, te wspaniałe historie, nowoczesne i tak dalej, i tak dalej. Nie, nie zazdrościmy, tylko mówimy, czyli zupełnie taka e, niegrzeczna rozmowa o sąsiadach. A jednocześnie jeśli ona trwa, i załóżmy trwa pół godziny i mówimy to między sobą, z kimś tam, to przez pół godziny zajmujemy się rzeczami, które są nieistotne dla naszego zbawienia. Może w tym czasie, gdy pół godziny, to moglibyśmy na przykład przeczytać Pismo Święte, albo porozmawiać o Bogu, albo się pomodlić, albo nawiązać łączność z Bogiem. Więc ostrożnie trzeba z mówieniem. Zdecydowanie ostrożnie i nie należy przesadzać z ilością mówienia, ponieważ możemy komuś zabrać bezcenny czas, który mógłby wykorzystać na zbliżenie do Boga. Matka Boża w Medjugorje fantastycznie o tym opowiada i mówi tak. Jeśli my poświęcimy trzy godziny na zbliżenie nasze do Boga poprzez codzienną Komunię Świętą, poprzez różaniec, koronkę do miłosierdzia, modlitwę, święte czytania, trzy godziny naszego rozwoju ducha w stosunku do dwudziestu czterech godzin, czyli dwudziestu jeden godzin tego materialnego doświadczenia życia, to to jest najlepszy okres do tego, żeby, żeby ubogacić swoją duszę i być na dobrej drodze do raju.
E, oczywiście Matka Boża mówi, że no, rozumie, tak jak Matka Boża i każdy z nas, że ktoś, kto pracuje i ma wiele dzieci, to nie da rady. No, niesłychanie trudno tak zrobić, ale to jest, Matka Boża, to byłoby najlepsze dla naszego rozwoju ducha. Nie dla Boga, nie dla Matki Bożej, bo my nic im dodać nie możemy, oni mają wszystko. Ale dla naszego rozwoju, dla naszej, w naszej drodze do raju, jeśli potrafimy trzy godziny spędzić na pozytywnym myśleniu o Bogu, poprzez modlitewne praktyki, typu, jak mówiłem, msza, koronka, różaniec, yy, czytania Pisma Świętego, to wtedy jesteśmy na dobrej drodze do raju, do nieba i mamy szansę uzyskać yy, wszystko, co nam, co chcemy. Czyli świętość, a to się łączy z szczęściem, z miłością, z mnóstwem dobrych rzeczy. Dlatego gadatliwość, no nie, <laughs> nie jest dobra. Nie jest dobra. Jeśli mówimy o rzeczach zwykłych, materialnych, to gadatliwość nie, nie jest, nie jest dobra. Ale to chyba każdy rozumie i wie, prawda? Że Matka Boża w Medjugorje, jeśli te trzy godziny poświęcimy na nasz rozwój ducha, to potem możemy się relaksować na milion sposobów. Potem możemy sobie tam, możemy sobie porozmawiać o sąsiadach. Jeśli już żeśmy trzy godziny poświęcili na nasz rozwój ducha, to po tych trzech godzinach spędzonych na medytacji, jeśli mamy ochotę porozmawiać o sąsiadach albo czymkolwiek, albo poglądać sobie coś, co nas zrelaksuje, to zdecydowanie możemy. Mamy dwadzieścia jeden godzin nam pozostało na wszystkie inne czynności. No, każdy wie, o co chodzi. Dobry Boże, serdecznie dziękuję. Dziękuję Tobie, święty Jakubie, za przypomnienie. Dobry Boże, dziękuję Ci za wszystko. Dziękuję Tobie, ukochana Matko, i wszystkim zastępom aniołów i świętych. Prowadź nas, Panie Boże, do nieba. Daj nam wszystkie łaski, wszystkie dary Ducha Świętego. Naucz nas, Panie Boże, wszystkiego. I na wszystkich błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Serdecznie dziękuję.